WhatsApp jest obecnie najpopularniejszym komunikatorem na świecie. Używają go niemal wszyscy. Pozwala on na szybką komunikację z innymi ludźmi. Czaty, połączenia audio i wideo to tylko czubek góry lodowej jego możliwości. Poza tym zawiera on masę przydatnych funkcji i ukrytych trików, o których niewielu ludzi wie. I są one stosowane każdego dnia, aby okłamywać użytkowników. Witam, z tej strony Pan Nowicjusz Szyszka, a w tym filmie wymienię powody, które być może przekonają część z Was do porzucenia WhatsAppa. Zaczynajmy! Zanim jednak przejdziemy do wad WhatsAppa, wypada krótko i prosto omówić, jak działa. Aby założyć konto, wymagane są numery telefonów. To właśnie za ich pomocą możesz wyszukiwać innych użytkowników, a oni Ciebie. Podczas konwersacji z innymi ludźmi aplikacja chroni nas szyfrowaniem end-to-end. W skrócie sprawia ono, że nikt poza nadawcą wiadomości i jej odbiorcami nie jest w stanie zobaczyć zawartości wiadomości bądź rozmów audio czy wideo. Sama aplikacja więc jest odpowiedzialna za zabezpieczenie naszych wiadomości, a serwery wcielają się w rolę kuriera, który ma dostarczyć naszą paczkę, ale nie wie, co jest w środku. No to chyba teoretycznie wszystko super. Nikt nie odczyta naszych wiadomości, nawet właściciele WhatsAppa. No to o czym ty gadasz, pusty łbie? Przecież to brzmi zarąbiście. Proste, bezpieczne i co najważniejsze szanuje prywatność, nie? Cóż, otóż nie. Nawet za najpiękniejszym rajem na świecie zawsze coś się kryje. Coś, co nie zawsze musi być fajne. I WhatsApp nie jest wyjątkiem. Istnieje jeszcze coś takiego jak metadane. Są to swego rodzaju dane towarzyszące. W przypadku normalnych paczek są to na przykład dane nadawcy paczki oraz adresata, jej waga, objętość pudełka itd. W przypadku plików oraz wiadomości w komputerowym świecie też coś takiego istnieje i są to właśnie metadane. Jednak w tym świecie wyglądają one oczywiście inaczej. Może to być też nadawca, jak i adresat wiadomości, ale może to być również wasza lokalizacja, rozmiar wiadomości, długość trwania rozmowy, a w przypadku grafiki lub wideo ich rozdzielczość, czy nawet dokładna lokalizacja, gdzie pierwotnie zostały wykonane. Podałem tylko najprostsze przykłady metadanych w internecie, żebyście mieli mniej więcej obraz, o czym tutaj mówimy. Ważne jest jednak to, że metadane, których używa się podczas korzystania z WhatsAppa, są gromadzone i zapisywane przez jego właścicieli.
Zapytacie się pewnie, co w związku z tym? To teraz omówmy, co można się o Was dowiedzieć, bazując tylko i wyłącznie na metadanych. Oto przykłady. Wiadomo, że dzwoniliście na numer 112, ale nie wiadomo, o czym była rozmowa. Wiadomo, że kontaktowaliście się ze swoim lekarzem psychiatrą, ale nie wiadomo, o czym rozmawialiście. Wiadomo, że kontaktowaliście się ze specjalistami od testów na HIV, a potem ze swoim lekarzem w ciągu ostatniej godziny, lecz treść rozmowy pozostaje nieznana. Jak pewnie zauważyliście, na podstawie tylko tych metadanych, nawet nie znając treści konwersacji, bardzo łatwo można odgadnąć, o czym ona była. Sztuczna inteligencja, mając jeszcze mniej metadanych, potrafi trafnie odgadnąć, o czym pisaliście na przykład z ciocią czy swoimi znajomymi. Właśnie dlatego obietnice prywatności WhatsAppa nie są prawdziwe. Zapisując metadane swoich użytkowników, mogą mimo szyfrowania danych metodą end-to-end poznać zawartości wiadomości. Jeżeli chcecie, żeby wasze wiadomości naprawdę były prywatne, musicie znaleźć alternatywę, której twórcy nie zapisują u siebie waszych metadanych i domyślnie szyfrują wasze wiadomości metodą end-to-end. Dobrej alternatywy. I właśnie tym zajmiemy się w przyszłych odcinkach tej serii. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Cześć!